Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Polujemy na barbarzyńców, Brute-Tamerów, YouTube'owego taska robimy. Yy, jak nam idzie? Nawet nieźle. Nawet nieźle. Z YouTube'a zadanie i trzeba robić. Trzeba powolutku, powolutku robić. Headsplitterów, Skullcrusherów już mamy zrobione, więc jest spoko, ale jeszcze Brute-Tamerów tak byłoby miło, byśmy skończyli. A poza tym chciałbym się dowiedzieć, co z nich wypada, bo tam są very rare itemy. Czy z Brute Tamera, czy z Headsplittera, czy z, ze Skullcrushera. Ze Skullcrushera są trzy very rary, a z Brute Tamera w sumie nawet nie wiem, ile jest very rare. Ale tam są jeszcze semi-rarki, rarki i very rarki. Ale ze Skullcrushera jest, są trzy very rarki, a z Headsplittera dwa. I w sumie nie wiem, co to są. I chciałbym się w sumie dowiedzieć. Ale to ciekawe. Trzeba polować wszystkie. Byłoby miło, jakbyśmy, nie wiem, coś tu, coś jeszcze, coś jeszcze dokończyli, skończyli zrobić. No przede wszystkim Sigule i Goblin Assassin. Jakoś tego nie było. Life Ring. Okej, nie wiedziałem. Aż jestem teraz ciekaw. To był chyba Skullcrusher. Że no. Zerknijmy. Barbarian Skullcrusher. Nie, to nie był Skullcrusher. To Brute Tamer? Headsplitter? A nie, to trzy z Headsplittera są very rare. Z tego są aż cztery ze Skullcrushera. No dobra, ale odblokowaliśmy z Headsplittera jedną. Także spoko. Wydaje mi się, że drugie i trzecie to będzie Grubucy i fur, <laughs> Mammoth Fur Cape. Tak mi się wydaje, ale no, nie wiem. Nie mam stuprocentowej pewności.
Mamy to, mamy to wszystko, więc bierzemy, zapełniamy sobie kolejny plecaczek i wrzucamy go tutaj. I no, i co? I fajnie. Cieszę się, bo w sumie nie wiedziałem, zastanawiałem się, co może być jako trzecie. Jako trzeci item, tak? Bo przychodziło mi do głowy właśnie mamu córkę i mamu yy, i footbootsy. Ale tego trzeciego itemu to ja nie mogłem myśleć. Natomiast ze Skull Crusherów może być podobnie. Ale, ale Skull Crushery mają cztery. Więc co jest teraz tym czwartym przedmiotem? To wypada bardzo rzadko. No, to jest ciekawostka. <clears throat> Okej, tutaj idzie naprawdę. Będziemy wybijać też tych u góry. Tam dużo nam nie zmieni, a jednak ten resp będzie jakoś tak serio. Każdego na jakby się nie dało na tego hita ciągnąć już sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć. Aj, nieładnie. Dobra, dziura. Nie, no naprawdę. Czemu to tak zostaje na low? Bo nie mam skill. Tak, wiem, że nie mam skill, ale no nie znaczy, że muszę mieć pecha. To, że nie mam skill, to nie znaczy, że muszę mieć pecha. Ile mam na godzinę w ogóle? Nie siedemdziesiąt sześć, ja tak patrzę dwieście sześćdziesiąt, what the fuck? A nie, to zostało nam do końca. <coughs> A, dobra. No, tak, tę dwójkę najpierw. Potem do góry.
<clears throat> trzysta czterdzieści. No, powiem wam, tam poszedłbym gdzieś, nie gdzie, ale gdzieś bym poszedł. Uuu, za dwieście pięćdziesiąt ładnie. Tam też fajnie. Dobra, goń go, kurde. <laughs> Tutaj wiecie co? Tak się zastanawiam, bo wpadają czasem te zielone przedmioty i te zielone są już rzadsze. Te rzadsze nie wiem. Taką mam rozkminkę, czy są i właśnie trafiły nam się dwa razy niebieski przedmiot. To już jest bardzo rzadko, tak, bo była ta laleczka i były bożki, prawda? Czy to jest kwestia rzadkości, czy nie wiem, czegoś innego? Bo w sumie very rare to no, nie wiem. Tak jakby very rare to very rare, prawda? No to powinno być, nie wiem, wpadło nam na pewno więcej rzeczy very rare, ale nie były zaznaczone na niebiesko. Ja zastanawiam, od czego to może być, bo to chyba, chyba nie, raczej mi się wydaje, że nie jest to kwestia tego, czy coś jest rzadkie, czy nie rzadkie. Właśnie, bo mówię, tych very rarek na pewno mieliśmy więcej, a nie były podświetlone na y, nawet chociażby zielony kolor, tylko po prostu na szary i się zastanawiam, od czego to jest zależne. <clears throat> Jak ktoś wie, to niech powie. Bo mówię, trafiały się nam rarki, very rarki i, no i, no i nie wiem.
What the fuck is that? I właśnie o tym ja mówię. Hej, z czego to wypadło w ogóle? Z Headsplittera może? Oni wyglądają tak, jakby mieli nosić takie hełmy. Ty, by fajnie, bo wtedy odblokowalibyśmy. Mielibyśmy odblokowany może head, head, head. Tak, z niego, okej. Czyli co, może trzeci to jakiś aks. Żeby było, nie było takiego y, cały czas tak samo. To może trzeci to jakiś aks będzie. Właśnie i w sumie ja mogę to sobie odrzucić tutaj, bo... A może, czekajcie, a może też furbucy by były? Okej, Mammoth Fur Cape, no to pewnie wypada z Broadplainera, ale Skull Crusher nie ma takiego cape'a, więc raczej, raczej tak to nie byłby Mammoth Fur Cape. Tylko wtedy co? Furbootsy, okej. Skull Crusher może nosić furbootsy. Headsplitter, no. Nie wiem, no ten na pewno ma furbootsy, ten na pewno ma yy, Mammoth Fur Cape'a i ten tą pałkę swoją. Tak, Skull Crusher też wypadałoby, żeby miał, nie wiem, żeby z niego wypadała może broń. <laughs> Headsplitter nie wiem, czy jego kapcie są na... ale może. A fuck is that? Czekaj, co to jest? Realnie... Wait. Czyżbyśmy odblokowali przez przypadek? Nie wiem. Może to ten? No wygląda. I widzicie, nie było podświetlone na żaden kolor. Tak to bym zauważył. A tak to... Okej. Czyli z tego wypada Ragnir Helmet. Ma jakieś takie gacie. Nie, nie jest to Mammoth Fur Cape, ale są jakieś majtki takie? Nie wiem, nie wiem, fur legsy?
Nie będę sobie spoilował, ale ciekawi mnie to. Ale dobra, ty to mamy odblokowane coś. Ale dalej, no to teraz mam jeszcze większą rozkminę z tymi kolorami. Czego to zależy? Że jedne się świecą na niebiesko, inne nie. Ale fajnie. Ja jestem zadowolony. Wypadły nam hełmy. I nieważne, że mało warte. Mało tego, uważam, że to jest plus, znaczy na plus, no, nie, że jest na plus, że mało warte, ale, ale jest plus, że no, mamy ten, mamy już te przedmioty do kolekcji, ponieważ tutaj jeden podpunkcik się taki znajduje, gdzie będziemy próbowali, no, będziemy próbowali sobie coś tam, jak to by powiedzieć, no, zbierać, tak, nade mną, collect ammo items, tak, te, które się stakują, to razy sto. No, możecie mówić, że to jest niepewne, raczej niemożliwe, aczkolwiek mam pewne pomysły. Oczywiście no nie biorę pod uwagę takich rzeczy jak, nie wiem, Magical Food, który nie jest dostępny, prawda, ale, ale może mam pewne pomysły. Timer start znowu. Pięknie. Po prostu pięknie. Okej. Najgorzej, że nie mamy tego zaznaczonego dalej. Jest. Zastanawiam się, czy ja mam jakiś czar na... Yy, w sumie torcze mógłbym zacząć zbierać też. Przecież z nich wypadają. No, nie będziecie mi płakać, że będziecie, no ale dobra, to jak ta lampka się skończy. Open new window. Z każdego nam wypadło.
No i dobra, mamy zapas w razie czego. Już. Więc na spokojnie, jak się skończy światło, będziemy mieli światło. trzysta sześćdziesiąt już. No, fajnie by było do tych czterystu. To wiecie co? Ja jestem naprawdę zadowolony, że udało się odblokować te very rare gemsy. Bo w momencie, w momencie, słuchajcie tego, w momencie, w którym będziemy mieli odblokowane wszystko na tych, yy, przepraszam, nie Birdtamerach, tylko Skullcrusherach czy Headsplitterach, wtedy przestajemy je bić. Ta złota zasada. Po prostu i będę je chyba ignorował, albo nie wiem, co z nimi. Kiedyś będziemy jeszcze, podejdziemy po tych Bookerów, prawda? Ale to w swoim czasie. Dobra, szybci. Jeden Broodtamer, drugi Broodtamer, trzeci Broodtamer. Mam cholerę.
Wypadło coś? Może? To mamy plecak pełen. W sumie niepotrzebnie przerzucam te. Dobrze by było wraz helmety mieć tutaj, bo one najlżejsze. Tak do zapchania, takie zapchaj dziurki piękne. Ale armory jak najbardziej. No. Okej, helmet wrzucamy na bok, waży więcej niż dwadzieścia siedem albo trzydzieści. Że wszystkie takie wraz helmety, żeby po prostu tutaj były jako zapchaj dziury. <clears throat> Coś się tak leczy. Uuu, głodni jesteśmy. Okej. Okay. Nie zrespiło dwóch. A nie, jednak jest. Dobra, jest. Już mi zmartwiłem. Krótkie mamy sekundy. Dobra, możemy z tego wyjść na razie. Pięknie. No i tutaj Viking Helmeta możemy schować na pewno. Skull Armor też. A helmet kolejny. Wspaniale. Dawaj, timerka. Pięknie. Chain Armor. Chowamy.
O, nic. Ja zapomniałem do końca. Teraz helmeta. sto sześćdziesiąt Skullcrusher bije? Ładnie. Ja się nie spodziewałem takich obrażeń od niego. Kurde. Ładnie. trzysta siedemdziesiąt siedem Brickclaimerów. Bliżej jak dalej. Jezu, ale ta siekiera wygląda jak normalnie głowa jakiegoś demona. Coś nie, nic. Ale dupa. Turka. Ładnie. Idź, idź, idź. Jestem ciekaw, bo cyklopów dużo zabiliśmy. Mamy wszystko? Wszystko mamy na tych. A te? Też. Proszę, proszę. Pewnie crippling, ale... Ale nie ma.
Dobra. Pełen plecak? Pełen plecak. W tym momencie. O Jezu, zniszczył nam. Szkoda. Czekaj, bo to, to do tego plecaka się wrzucę. Szkoda, bo fajna kryjówka była. Kolejny brass helmet. No idealnie po prostu wypada. Nie? Pięknie. Dobra, zakończymy tu sobie odcinek. Żegnam się z Państwem. Na razie, cześć.